Szczęść Boże. Pozdrawiam z parafii. Parafia działa, ale zachowujemy się wszyscy niestandardowo, bo sytuacja jest nadzwyczajna. Przejęty tą sytuacją pragnę skierować do Was także w taki sposób następujące myśli. Po pierwsze, dziękuję każdemu, każdej, kto jest w tym zagrożeniu zdyscyplinowany. Przed chwilą rozmawiałem ze znajomą panią laryngolog. Potwierdziła, powtórzyła, sama z siebie to powiedziała, jak wiele zależy od naszego zdyscyplinowania, zachowywania ostrożności, myślenia o innych. No, także dodała, jak wiele zależy tu od Pana Boga. Po drugie, przygotował Caritas taki plakacik gotowy, który możemy sąsiadowi, sąsiadce, bo to dobrze, żeby działało w bliskich więziach, w sąsiedztwie, kiedy to możemy sąsiadowi, sąsiadce dać kartkę, napisać numer telefonu do siebie albo numer swojego mieszkania. Możemy też imię, nazwisko, nam wolno danymi osobami swoimi dysponować i złożyć jej ofertę zrobienia jej, jemu ofertę zrobienia zakupów, spaceru z psem, a także nawet poprosić żeby zadzwoniła, chyba że macie telefon do niej, sami zadzwońcie, jak się czuje, jak znosi tę sytuację, dodać jej otuchy, utwierdzić w takiej właśnie dyscyplinie, w takim zagrożeniu, ale jednak i w jakimś tutaj sensownym działaniu i w nadziei. Następnie pragnę Was całym sercem zachęcić do komunikowania szacunku tym spośród nas, którzy są na pierwszej linii. No, wczoraj rozmawiałem z naszą parafianką, moją tu nawet sąsiadką, nie taką daleką, jedna lekarka, druga pielęgniarka. One są na tej pierwszej linii styku z ludźmi zakażonymi. To jest policja, to jest pewnie i straż, to są sprzedawcy, sprzedawczynie, to są listonosze, pewnie jakoś i księża, i pracownicy kościelni. W różnym natężeniu, ale tu się stykamy z tymi, którzy musimy się trochę stykać i robimy to, robiąc swoje. Możemy sobie jakiś taki wzajemny szacunek tutaj oznajmiać. Zwłaszcza tym najbardziej. Ja jakoś jestem przejęty służbą zdrowia i i sprzedawcami, sprzedawczyniami w sklepach. Następnie pragnę poinformować, że zgodnie z życzeniem księży biskupów naszego, księdza biskupa Grzegorza o godzinie 20:30 przy zamkniętym kościele odmawiam sobie jedną część różańca codziennie, także koronkę do Bożego Miłosierdzia w intencji, aby to zagrożenie nasze, ta zaraza, aby ustała, a ci, którzy służą, aby udźwignęli ciężar odpowiedzialności, który na nich spoczywa. Zachęcam Was, abyśmy, może jest to możliwe, o 20:30 w swoich domach, rodzinach, mieszkaniach także sobie wzięli różaniec do rąk i odmówili właśnie dziesiątkę różańca, chociaż czy koronkę do Bożego Miłosierdzia. Sprawa jest poważna, tak, cały świat drży, nie wszystko zależy od Boga, od człowieka wiele zależy także od Boga. W niedzielę w ogłoszeniach duszpasterskich napisałem jedną pierwszą informację taką, że róbmy tak, jakby wszystko zależało od nas, a módlmy się tak, jakby wszystko zależało od Boga. Jedno ma sens i niewątpliwie drugie ma sens. Po kolejne odwołałem oczywiście rekolekcje parafialne. Miały się rozpocząć w piątą niedzielę Wielkiego Postu. Zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie. Natomiast na stronie naszej parafii powiesiłem rekolekcje księdza Stanisława Kołakowskiego, akurat adwentowe. Przesłuchałem je sobie sam po raz kolejny. Myślę, że warto w tej sytuacji trochę Słowa Bożego wypowiadanego ludzkimi ustami posłuchać, więc choćby taki suplement rekolekcji daję wam do rozważenia w zasięg waszych decyzji. I po następne byłem, no, co prawda słownym, czyli świadkiem, a więc mąż w tej rodzinie opowiedział mi następującą sytuację. Wyjeżdżał na kilka dni nad morze z powodów zawodowych i mówi swojej żonie mniej więcej takie słowa: przynajmniej dwa razy w tym czasie zamów obiad dla siebie i dla dzieci, naszych dzieci w gastronomii. Nie gotuj, tylko zamów.
No to się tak zdziwiłem trochę, że tak ją kocha. Fajne. A on dodaje, opowiadając tę sytuację, mianowicie, że powiedział żonie, tak jesteśmy w miarę zamożnymi ludźmi, a restauracji i właścicielowi, pracownikom może klapa zaglądać w oczy, dajmy im trochę ruchu w interesie. Ekonomiści też, widzę, to podkreślają, że tam co rząd robi, natomiast my możemy albo się zamknąć w swoich mieszkankach, co jest dobre, ale także i jakiś ruch w gospodarce możemy zamknąć, zamrozić, albo możemy, co jest możliwe, ruch, obrót pieniądza w tej gospodarce czynić, aby właśnie takie różne firmy, inicjatywy nie padały. Moje parę złotych, czy nie wiem ile, ma sens. Jeśli ktoś by się chociaż jedną z tych myśli zainspirował, byłbym bardzo rad. Pozdrawiam Was serdecznie. Szczęść Boże.